Witam Was ponownie. Jesteśmy znowu nad źródłami rzeki Centuria. Dzisiejszy filmik nie jest związany z przyrodą, mimo że przyroda bardzo piękna. Jest związany z bardzo poważną sprawą, z bardzo poważnym wydarzeniem w życiu każdego chrześcijanina. Tym wydarzeniem jest komunia, pamiątka ostatniej wieczerzy, która miała miejsce 2000 lat temu, kiedy Pan Jezus zwołał apostołów, razem z nimi spożył kolację, a po tej kolacji, po wieczerzy wziął chleb, połamał ten chleb, rozdał swoim uczniom, potem wziął kielich wina i pili z niego wszyscy. Jest to symbol śmierci Pana Jezusa, kiedy Jego życie zostało złamane, kiedy krew została wylana. Jest to symbol odkupieńczej śmierci, zmartwychwstania i nadziei dla nas na to, że to życie tutaj się skończy, ale potem mamy nadzieję na to, że będziemy żyć wiecznie z Bogiem w niebie. I tak wiele grup, tak wiele kościołów obchodzi dzisiaj tę wieczerzę, tę komunię, jak ją niektórzy nazywają. Tak wiele osób organizuje jakieś przedsięwzięcia, nazywając je komunią w różny sposób. Możemy się przejść i zobaczyć, jak to jest praktykowane. Niedawno skończył się maj. Widzieliśmy dzieci bardzo odświętnie ubrane na ulicach, które właśnie uczestniczyły w tym wszystkim. Chciałbym z wami dzisiaj zajrzeć do Pisma Świętego, do pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian, w którym czytamy długi wykład na temat komunii, na temat Wieczerzy Pańskiej. Przede wszystkim ten list, ten fragment, a konkretnie 11 rozdział, mówi nam o bardzo podstawowej rzeczy, że po pierwsze Pan Jezus wziął chleb, złamał i rozdał, ale potem wziął kielich wina i pili z niego wszyscy.
I tylko takie wydarzenie może być nazwane wieczerzą pańską, może być nazwane komunią. Chleb, a potem wino. Nie sam chleb i nie samo wino. Jest to proste do zrozumienia. Praktycznie każdy, kto czyta ten fragment, odkryje prawidłowo, jak powinna wyglądać wieczerza pańska. Nie wiem, dlaczego się dzieje tak, że różni ludzie praktykują go odmiennie, modyfikując ten zwyczaj ustanowiony w końcu przez samego Jezusa Chrystusa. Tak więc powtarzam, najpierw chleb, a potem wino. A podziękowawszy, złamał i rzekł: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje, za was wydane, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, to czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Chleb i wino. Święty Paweł kończy swój wykład na temat Wieczerzy Pańskiej takimi słowami: przeto ktokolwiek by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, winien będzie ciała i krwi pańskiej. Niegodnie to znaczy trwając w grzechu. Niegodnie to znaczy nie będąc pojednanym z Bogiem i z ludźmi. Niegodnie to znaczy po to, aby dostać prezent, komórkę, laptopa, skuter, rower, a nie po to, aby uczcić Pana Jezusa Chrystusa i wspomnieć Jego śmierć zbawczą na krzyżu. Niegodnie to znaczy nie rozumiejąc do końca, co stało się na Golgocie. Niegodnie to znaczy błądząc myślami, myśląc już raczej o przyjęciu, które zaraz się odbędzie, a nie o tym, co się dzieje w chwili obecnej. Kto spożywa tę pamiątkę niegodnie, winien jest ciała i krwi pańskiej. I to jest straszne ostrzeżenie dla nas. Jest to poważne napomnienie i powiem wam, lepiej chyba nie dostać rowera czy skutera, lepiej, żeby nas ominęła przyjemność zorganizowania przyjęcia dla rodziny i upicia się, niż żebyśmy byli winni ciała i krwi pańskiej. Trzeba do tego podejść bardzo poważnie i Pismo nas na tym punkcie uczula, przestrzega i napomina.